Witamy w nowym odcinku. Dzisiaj znowu odcinek przy tunelach, przy pomidorach, przy papryce. Tutaj leżą takie paliki i będziemy dzisiaj palikować pomidory. Karolina, przyznaj się szczerze, czy lubisz być na miniaturkach?
Lubię być na miniaturkach, tak.
Tak, niektórzy tam pisali, że ja wykorzystuję Karolinę, żeby zasięgi robić. I że Karolina się nie zgadza na miniaturki. Zgadzasz się na miniaturki?
Zgadzam się, jakbym się nie zgadzała, to bym go na policję zgłosiła. <laughs> Tak.
Tak, pobiłaby mnie. Więc Karolina się zgadza na miniaturki, więc nie szukajcie dziury w całym. O, tak się chyba mówi. Tak, dajcie łapkę w górę, ale ja dawno o tym mówiłem, co nie?
No.
Tak.
Łapkę w górę, napiszcie komentarz i zostawcie suba na kanale.
Chyba jeszcze w tamtym roku. Tak, subskrybujcie kanał, bo będą ciekawe rzeczy na kanale.
Tak jest. Pewnie.
O, Karolina chce już mnie bić. Albo idzie na polowanie.
Idę na polowanie.
Idź łapkaczkę. Pierwszy palik. Jakieś parę centymetrów od pomidora. Trzeba bić palika. A tak mniej więcej, żeby się trzymał. I następny. Mamy dwadzieścia jeden pomidorów.
Mm.
dwadzieścia jeden krzaków pomidorów. Trzeba dwadzieścia jeden palików bić. Dobra. Tylko nie są zaostrzone, ale może wejdą. Ziemia jest w miarę wilgotna.
No to wybieraj może to zaostrzone najpierw.
Dobra, jakaś. Nie no, tu gdzie się podlewa, to ziemia jest miękka. Do góry nie polecą. Ładne krzaczki rosną. Podlewam gnojówką z pokrzywy. Zaraz wam powiem, jak zrobić gnojówkę z pokrzywy. Bardzo dobry, naturalny nawóz do pomidorów, do papryki, ogólnie do wszystkich warzyw. Ja go stosuję już chyba drugi albo trzeci rok. Nie wiem. Ale jest bardzo dobry.
Sprawdza się.
Sprawdza się. Patrzcie, jakie piękne krzaczki pomidorów. No w sumie to był jeszcze obornik dany. Więc na oborniku też rośnie. Ale gnojówka dużo daje. Te druciki muszę dzisiaj pozabierać.
Mhm, tak, one się już tutaj nie przydadzą.
Już nie będę. Ogólnie to ten tunel idzie do rozbiórki na jesień. Będę tutaj stawiał nowy. Ale jeszcze do jesieni pomidory tutaj będą. Później się go rozbierze i będę spawał metalowy tunel. Ile on będzie miał? trzy i pół metra na chyba sześć metrów. Jakoś tak. Będzie tak w tamtą stronę, taki wzdłużny. Więc będzie sporo większy. Tutaj mam zrobioną gnojówkę z pokrzywy. Już wam pokazuję. Tak wygląda. Wczoraj troszkę nastawiłem. To ogólnie w tamtym roku nastawiłem. I to przezimowało, było pół tego, ale już to zużyłem do pomidorów i do papryki. Jak chcecie zrobić taką gnojówkę, to zrywacie pokrzywę. Możecie też dodać podagrycznik, przytulię czepną, albo różne jakieś tam takie zioła. Wrzucamy wszystko do, do takiej dużej kastry. Ja mam taką dużą kastrę. Zalewamy to wodą. No i trzeba poczekać jakieś dwa tygodnie, aż to sfermentuje.
No i później litr takiej gnojówki na dziesięć litrów wody mieszamy i podlewamy warzywa. Bardzo dobra gnojówka. Ja tu wczoraj wrzuciłem pokrzywę. Teraz trzeba czekać, aż to się przerobi. Tutaj jest gnojówka z żywokostu i ona jest dobra. Jak już papryka ma małe zielone owoce, wtedy jest dobrze podlewać tym, bo ma bardzo dużo potasu. Karolina przywiązuje. O, tutaj trzeba wyplewić troszkę. Już zarosło. To te maliny też mogę powyrywać. Po co one mają tu rosnąć? Trawę. Niech same pomidory rosną. O, od razu lepiej to wygląda. A tutaj co tu rośnie?
Gdzie?
Chwasty. Maliny, ziemniak. Trzeba wszystko wyrzucić. Trawa. A Karolina... O, ziemniaka wyrwała niechcący. Patrz, już miała małego ziemniaczka.
No nie.
Ale no niestety. Malinę trzeba wyrwać. Karolina przywiązuje. A tego? Czemu nie przywiązałaś?
No bo jeszcze tam nie doszłam.
A, bo ty idziesz w tą stronę, ale idziesz w tą.
No nie, no bo ucięłam drucik, chciałam przywiązać tego, ale okazał się za krótki, dlatego przywiązałam tego.
Aha. A wilki? Wilki ja będę obrywał.
Tak.
Tu jaki duży wilk urósł. Co to jest? Ja go nie widziałem wcześniej.
<laughs> No widzisz. Dobrze, że teraz zobaczyłeś.
Taki wilk masz. Ostatnio pozrywałem parę i posadziłem na polu i one normalnie rosną.
No.
Takie wilki. Nie no, wystarczy na dwadzieścia jeden krzaków, dwadzieścia jeden albo... O, nawet groch rośnie.
No popatrz.
O, patrz jak się widzi tutaj na koper. Ziemniaczki. Tego wilka może? Albo dobra, nie będę go. I tak już wystarczy tych pomidorów. Tak tego nie przejemy. W tamtym roku ile mieliśmy? Mało mieliśmy. Tu były ziemniaki i też pomidory chyba.
Były pomidory, tak, bo pomidory były w obu.
Ale to były takie, to były takie koktajlowe, jakieś takie czarne.
Czarne były. Na pewno tutaj posadzone. No tutaj te mniejsze, ale te większe pomidory były, normalne były tam.
Ale tam było ile krzaków? Pięć? Nie, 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 pewno nie więcej.
To dwa lata temu tyle mieliśmy.
Sześć. Tak, dwa lata temu tyle mieliśmy. W dwóch tunelach. Papryki wtedy nie miałem. Właśnie dwa lata temu mieliśmy dużo pomidorów. A nie mieliśmy papryki, a w tamtym roku mieliśmy mało tych, mało pomidorów. No wilki trzeba obrywać. I tego tylko przywiązać. Do palika. Pokaż, Karolina, jak to się robi.
Biorę drucik, który przed chwilą ucięłam. Teraz go tu zaplątuję o palika i o pomidora i go tutaj kręcimy.
I wiecie, jak pomidor będzie sobie rósł do góry, to co trzydzieści centymetrów go przywiązać i, i tyle, żeby się nie przewrócił. Bo wcześniej na tych drucikach tutaj plątałem, w głowę się później biłem tymi drutami, zaczepiałem, a teraz na palikach.
Do tej pory przeszkadzają.
No, zaraz je wszystkie wytniemy i ten, i pozabieramy stąd.
Trzeba będzie je pościągać. Tak.
Dobra, zrobiłem resztę paliki. I zobaczcie, co daje ściółkowanie. W ogóle żadne chwasty nie rosną. Jest goła ziemia, sucha. Bo tutaj nie podlewam. Jak nie będę tutaj podlewał, to nie ma szans, że tu jakiś chwast rośnie. Było kilka właśnie komentarzy, że zakwaszę glebę. Ale ja tam się muszę przekonać na sobie, że to zakwasi. W sumie nie mam nawet jak tego zmierzyć, czy jest zakwaszona, czy nie. Ale po prostu ja będę od teraz ściółkował cały czas wszystko, bo nawet ładnie wygląda. Co nie, Karolina? Ładnie tak wygląda, zaścielony trawą. Jeszcze w sumie dobrze nie wyschła. Ale jest... Dla mnie się podoba.
No to elegancko.
Dla mnie się podoba i jest dobrze. Wyrywam. O, małe pomidorki rosną. Krzaczki, no. Znaczy z tego, z tamtego roku. Bo dużo się zostało, spadło, tych takich koktajlowych. I one sobie teraz będą rosły tutaj. No i jak jest ściółka, to nie jest tutaj tak gorąco, tak wszystko, wiecie, nie paruje. Ta ściółka zatrzymuje wodę tutaj pod tym. Karolina, cały czas będziemy ściółkować.
Dobrze.
Troszkę na kompostownik tą trawę będziemy wrzucać, a większość właśnie tutaj do tuneli. Liście mi się zaczynają troszkę skręcać, ale to chyba przez wysoką temperaturę. Bo nie ma tutaj jak wietrzyć, mam za małe okienko.
Hmm.
Ale tutaj, patrz jaki urósł. Dziad! To wszystko trzeba obrywać.
No.
I ogólnie, wiesz, jak się przywiązujesz, to możesz tak potelepać i, i zapylić pomidory. Już? Dajesz radę?
Tak, powoli.
Powolutku, powolutku. Ja tu obrywam wilki i tak to właśnie leci. Karolina, kiedy jedziemy na Dąbrówkę do Józefa przez Uzwykłe?
Jak chcesz, to sobie jedź.
Muszę chyba pojechać go odwiedzić, zobaczyć, czy buduje tę drugą wieżę, czy nie. I posłuchać różnych opowieści o płaskiej ziemi. Tak, Karolina?
Ja ostatnio widziałam filmik o literce R Z, że Rzeszów powinno być napisane przez...
Tak. Rzesów.
Prze, tak, Rzesów to jest, nie Rzeszów, tylko Rzesów.
Tak.
Tak jest.
No takie różne teorie, no. Każdy ma swój świat, każdy ma swoje zabawki. Wiecie, każdy jest inny. Każdy inaczej sobie życie wyobraża. Różne. Czy te, czy tamte. Nie wiem, zobaczę, może tam podjadę do Józefa przez Uzwykłe i zobaczę, czy on buduje tu drugą wieżę, czy, czy nie. I właśnie dużo osób pisało, żebym go jakoś wspomógł. Ale ja nie będę żadnych zbiórek na siebie zakładał. Jak coś, to mogę go zapytać i może poda mi numer konta, może ma konto bankowe. I pod którymś filmem, jak pojadę tam, to wstawię jego numer konta. Kto będzie chciał, to sobie tam wpłaci. I żeby wspomóc budowę drugiej wieży, którą będzie budował. Więc to będzie dla chętnych. O, tego to nie widziałem, Karolina.
O kurde.
Skąd on się tam wziął?
Nie wiem.
O, ale to szybko rośnie.
No, tak to jest, jak się nie przypilnuje.
Co nie przypilnuję, tu cały czas chodzę. Ale normalnie nie, nie widziałem. Jak on tam z tyłu urósł. Jak ten kanał się nazywał?
Powinien, powinieneś to wiedzieć.
Tak, ja się dopiero teraz dowiedziałem o jego kanale. Wiedziałem, że ma, ale nie znałem nazwy.
Ale zasięgi ma dobre.
No pewnie.
No. Pomidory mamy już ogarnięte. Wszystko przywiązane, opalikowane. Karolina, pokaż rączki. Z drugiej strony. Zielone. Pomidory strasznie brudzą. Właśnie palce jak się rusza. I strasznie brzydko pachnie.
Te ziemie mają charakterystyczny zapach.
No i, i ciężko to domyć.
Tak.
Dobra, tutaj ogarnięte. Pomidory sobie rosną. Idziemy do tamtego tunelu. Ogólnie tu wczoraj wszędzie tutaj wyplewiłem to, to, to. Tutaj muszę coś wkoło tego tunelu zrobić, żeby mi tu trawa nie rosła. Nie będę tutaj niczym pryskał. Ja tak sobie myślałem, rozrobić troszkę piasku z cementem i to obsypać tutaj w koło. Tak samo tutaj. Znaczy tutaj już nie będę robił, bo będę tutaj jeszcze tunel dostawiał. Do tego. Metalowy tak samo. Nie wiem, czy w tym roku, czy w następnym. Tutaj tak zrobiłem. Tu są narzędzia. A tutaj w tym tunelu rośnie papryka. Trzeba troszkę wyplewić. W sumie nie ma co plewić. Tam jeszcze muszę zasypać to. No parę chwastów jest. Ale muszę właśnie... Nie wiem, ile ten tunel postoi. On tak niby... Niby to drewno jest ten. Muszę kupić chyba olej lniany, taki naturalny i troszkę to jeszcze pociapać gdzieniegdzie tutaj. Najbardziej tutaj przy ziemi to trzeba odsłonić i troszkę to pociapać, żeby mi to tak szybko nie zgniło. Bo żeby chociaż ten tunel tak pięć lat postał. Nie wiem, czy się uda, a może więcej. To trzeba dbać. Właśnie tutaj wszystko u ziemię od, odgarnąłem i to jest suche. Przedtem to było cały czas z ziemi. Tutaj Karolina? Papryka ładnie kwitnie. Niektóra taka malutka, niektóra duża. Nie wiem, czemu tak jest. Tutaj na górze. Chyba że to są różne odmiany właśnie.
No, sadziliśmy różne.
Bo ta na przykład jest... Ta jest ogromna, a ta jest taka mniejsza. Tak samo tam na dole. Tutaj jedna mała, druga duża. Ogórki, ogórki to bardzo fajnie rosną. No, na tym oborniku będą pięknie rosły. Tutaj się będą pleść. Nie wiem, czy to o, to folię muszę zabrać. I mam tu jeszcze kawałek siatki dodać. Tak właśnie chyba zrobię.
Co teraz, mój drogi?
A teraz, moi drodzy, będzie ochrona ziemniaków przed stonką. Naturalna ochrona. Czyli co? Zbieranie stonki do, do wiaderka, a później troszkę ją pognieść i moje kaczki już się nauczyły jeść stonkę i jedzą stonkę. Tylko trzeba łapać. Mamy pierwszą stonkę.
I tam są od razu jaja, no to też je możesz pozgniatać.
No to później się będzie i tak czymś tam pryskało, bo niestety naturalne środki, no trzeba byłoby co drugi dzień przynajmniej pryskać.
Tak?
Więc nie wiem, czy dam radę, bo te jajka wszystkie, które tu są, mniej więcej, ja wyduszam, co zobaczę.
Tak.
Ale nie da się wszystkiego zobaczyć.
Musiałbym tu spędzić, nie wiem, praktycznie od rana do wieczora, żeby to wszystko to wydusić. A to nie jest takie proste. Ja nie mam czasu, jestem zapracowany. Na wsi jest dużo obowiązków.
Tak. To prawda.
Ale ja już tu chyba któryś raz zbieram tą stonkę. I praktycznie nic z tej stonki tu nie zostało. Gdzie nie gdzie. No wiadomo, no. Stonkę nam zrzucili Amerykanie w latach pięćdziesiątych. Ludzie się śmiali z tego, że gdzie tam Amerykanie nam żadnej stonki nie zrzucają na pola. No i co? Teraz jest plaga tej stonki. Kiedyś się ludzie śmiali, a to jednak wyszło, że to prawda. Chcieli osłabić europejski rynek, żeby kupować ziemniaki z Ameryki. No i niestety teraz trzeba cały czas tylko pryskać i pryskać od tej stonki. O, ale piękne krzaki, patrz.
No właśnie widzę.
W tunelu takich krzaków nie było tych fioletowych.
Mhm. Zobaczymy, jak będziemy kopać, ile ich wyjdzie.
No. Oby było ile? pięćdziesiąt kilogramów.
No chyba trzy sześćdziesiąt miało być naszych obliczeń. No w każdym razie coś dużo miało wyjść. Nie pamiętam ile dokładnie.
W następnym roku wszystkie te fioletowe, co będą w tym roku, wszystkie sadzimy.
Tak, <laughs> oj, to wyjdzie naprawdę sporo.
No i przerzucamy się na fioletowe ziemniaki, będziemy jedli.
Dobra.
Karolina teraz pokaże, jak, jak zbierać stonkę. Pokaż, ile mamy. Troszkę jest tej stonki.
Jajko.
Ale nie dużo, bo ja tu regularnie co jakiś czas.
Tak, Michał regularnie zbiera, tak.
Jestem bardzo zajęty, mam bardzo dużo obowiązków, ale też mam bardzo dużo czasu, który wykorzystuję na różne głupoty, na zbieranie stonki.
To nie jest głupota.
To jest naturalna ochrona ziemniaków przed stonką.
No właśnie. Tak.
Nie no, ładne krzaczki. Ładne krzaczki. Pogoda jest taka w tym roku. Pogoda jest dobra, bo pada często i wszystko ładnie rośnie.
No.
W tamtym roku było sucho.
Mhm. W tym roku jest fajnie. O, tutaj ci się schowała. Widzisz?
Gdzie? O ty. O ty, o ty.
Dlatego muszę jednak zerkać jeszcze na twoje kwiatki.
Musisz ruszać wiaderkiem, bo one wychodzą.
No wiem, wiem.
One wyfruwają do góry. Trzeba się przejść co kilka dni, zbierać. I już. Polowanie na stonkę.
Ta jest.
Polowanie na stonkę.
Zbieramy na obiad.
Kaczką.
Kaczką.
Moje kaczki tak niechętnie, niechętnie, ale jedna jak usłyszę, że ja tam coś robię, to od razu leci i wy-, wybiera tu stonkę.
Mhm. Nauczą się. Może na początku były obrzydzone.
Bo ta stonka jest chyba niedobra. Bo jak ją się zgniecie, ona tak strasznie śmierdzi.
No. No.
I pewnie przez to nie chcą jeść.
Jajka. Gnieciemy jajka.
Gnieciesz jajka.
Nie te jajka.
Powiem wam, ja to mam porządnych sąsiadów. Sąsiad mnie zaczepił i zapytał się, czy może nie chcę starych kartofli dla kaczek. Ja mówię, jak masz, to ja wezmę. Zobaczcie, tutaj jest z pół tony ziemniaków. Normalnie takich sąsiadów to, to się szanuje. Ja mam najlepszych sąsiadów na całym świecie, co nie, Karolina?
Prawda, prawda.
Nie, nie ma lepszych. My tu z sąsiadem żyjemy jak, jak, jak rodzina po prostu. Tyle ziemniaków, tylko trzeba było wybrać z pszenicy, z pszenicy. Tylko trzeba było wybrać z piwnicy. No ziemniaki dobre, tylko trzeba będzie od razu obrywać te kłącza i można od razu gotować, to może sobie tutaj stać. No i oczywiście za te ziemniaczki ładną kaczkę wybiorę, zatnę, oskubię. No i sąsiad dostanie ode mnie kaczuszkę za te ziemniaczki, bo naprawdę tyle ziemniaków wystarczy do końca sezonu. Ja zbiorę tasak, który sam zrobiłem z prowadnicy od piły. Jeszcze się trzyma. Ja go robiłem? Tak, chyba ja. A to jest chyba odcinek, albo nie ma. Nie pamiętam, ale chyba jest odcinek, jak robię.
Robiłeś jakiś odcinek na pewno.
Tak.
Możliwe, że z tego.
Biorę, zginam i siekam. Kaczki już wiedzą, o co chodzi, już idą. Ła, ale ty się odciągnęła. Nie dała mi z nogą. Co tam malucha, chodź jedzcie. Ona się zakiełowała.
Tam są malutkie kurczaczki.
To jest foka.
Tak, wyszły malutkie. Cztery. O, atakuje. No.
To jest cztery kurczątka.
Tak, cztery malutkie są.
Ale broni.
A jak?
To są gęsi. Patrzcie, jakie duże już.
Tak, już porosły.
Takie gęsiaki, ładne. Co tam gęsia? Oderwałem ci od jedzenia, tak? To idź, idź.
Dobra, wychodzimy.
No i w tym odcinku to będzie wszystko. Do następnego. Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.